Test, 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 test. Dobra, miałem dzisiaj nie nagrywać odcinka, ale nagram go, ponieważ są bardzo ważne wiadomości, po prostu ultra ważne. Tutaj ściszyłem trochę mikrofon, ale nadal podobno zbiera dużo, więc troszeczkę jeszcze go przyciszę, zobaczymy, jak teraz będzie. Więc dobra, zaczynamy. Dzisiaj będzie krótko na temat i ruszamy. Wszystko, co tutaj powiem, oczywiście nie jest poradą inwestycyjną. Pamiętajcie, wszystko mówię tylko i wyłącznie tak, jak ja na przykład coś biorę albo czegoś nie biorę. Nie wciskam czyichś przycisków, nie zarządzam jakimiś funduszami, nie biorę pieniędzy pod jakieś tam, nie wiem, granie, czy tam jakieś inne rzeczy, bo tyle jest tutaj requestów, każdy się pyta, a czy tutaj, czy tam. Słuchajcie, takich rzeczy nigdy nie będę robił i prawdopodobnie te osoby, które robią coś takiego, ok, następnie prawdopodobnie Was ubiorą, dobra? Nie mam też reklam na tutaj, na kanale, nie mam jakiejś tutaj monetyzacji zrobionej, jest to po prostu to, co szukam, patrzę i nagrywam, jak ktoś chce słuchać, spokojnie. No ale dobra, ruszamy, ruszamy, ruszamy. Słuchajcie, Bitcoin bardzo ładnie. Teraz taka pierwsza tutaj nota jest. Tam ktoś napisał mi w komentarzu, że często mówię właśnie o Telegramie i że na tym Telegramie jest tak, rano Bitcoin idzie tutaj, potem Bitcoin idzie tutaj. Słuchajcie, jeżeli pokazuję, że na przykład Bitcoin w całym tym toku idzie bokiem i gra tylko od range do range, no to pokazuje na małych osiach, że na przykład teraz będzie fake out, tak? I może być tutaj zejście. W tym miejscu były dwa fake outy, które dawały szansę, <clears throat> że będzie to korekta i zrobimy tutaj normalnie ABC korektę, tak? Ale mówiłem, że dopóki trzymamy się tego poziomu 30 tam tysięcy, coś tutaj pokazywałem, dopóki trzymamy się tego poziomu 30 tysięcy, to na razie tego nie widzę, po prostu tego nie widzę. I to podawałem, no bo po prostu podaję, jakie są bieżące rzeczy, tak? Jak ktoś operuje tylko na YouTubie, no to niestety nie da rady. Jak ktoś operuje na Telegramie, no to właśnie takie coś podaje. Dodatkowo wiadomości z darmowego Telegrama nie mają tyle wiadomości, ile mają z płatnego Telegrama, ok? No niestety, no tak to wygląda, no nie ja kręcę tym rynkiem, jakbym tak, to bym chętnie bym tylko widział pion, następnie korektę, następnie jakąś formację, na której można by było też zarabiać, ale no nie ma tak zawsze. Jak jest ładny range, można wtedy się ustawiać na swing failure patternach. Zobaczcie, bardzo ładne branie płynności. No i takie mindsetowe różne wideo nagrywam, prawda? Także mówię, ale ruszamy dalej. Słuchajcie, Bitcoin w tej chwili ma trochę mocy, żeby wyjść i załadować jeszcze więcej tutaj tych shortów. Te shorty, ja tak bardzo krótko dzisiaj o tym powiem, tylko te shorty, zobaczcie, jak sobie to odświeżymy. Jeszcze to max datę weźmiemy. Pozycje zaczynają się, może odświeżymy też max datę. Zobaczcie, tutaj to wszystko zostało napędzane z... Wszystko było napędzane z shortów. Pozycje były tracone, czyli ilość partycypantów była tracona, gdzie rynek zyskiwał w cenie. Co to oznacza? Już to tłumaczyłem wiele razy, ostatnio też na filmiku, chyba którymś update'cie to nagrałem. Jak czytać na przykład Open Interest, to na Telegramie też możecie to znaleźć i na darmowym i widzimy, spadliśmy tutaj z pozycji, czyli ilość partycypantów rynków spadła.
Jacy są to partycypanci? Na ExoCharts możemy zobaczyć sobie, czy są to longi, czy są to shorty. Widać, spadały shorty, więc ta cena nie była napędzana organicznym wzrostem, tak jak tutaj zobaczmy, longów nie mamy, idziemy bokiem. Nie była napędzana, tylko polegała na tym, że cena wyszła powyżej, zobaczcie, powyżej tego pasma Value Area High, a właściwie powyżej tego tutaj Golden Pocket i Swing Failure Pattern, dokładnie tego, o tutaj. I mówiłem dzisiaj bodajże rano, mówiłem na update'cie, a jak nie, to w ciągu dnia, tylko nie pamiętam, czy poszerowałem też to na darmowy, że tutaj będzie prawdopodobnie bardzo dużo stop lossów. Jak tylko cena dotknie, to od razu możemy poszybować w... Dałem tam, powiedziałem chyba z 26 na 31 tysięcy, jak wtedy, czyli jakieś 4 tysiące. Na razie nie widzę tego, ruch poszedł do góry, ale nie uruchamiają się kolejne shorty do likwidacji, więc raczej cena będzie się zatrzymywała. To też podałem zaraz tylko po tym wybuchu cenowym tutaj, że wzrost ten pochodzi z shortów i nie jest organiczny. Ale to tylko tyle powiem, nie ma sensu. Słuchajcie, większość coinów tutaj zaczęła ładnie nam oscylować. Compound, co ciekawe, zaczął tracić i tutaj wychodzi na to, że Compound może mieć swój teraz spadek. Jak tutaj spadliśmy poniżej swing failure, ok, zobaczcie, poniżej SSP i teraz wychodzi, że mielibyśmy tutaj piątą falę, początek AB i tutaj C, czyli by to było A, następnie podbitka, jakaś taka większa, żeby pokazać tą mniej więcej czas podobny, czyli podejrzewam, że ta A, B, C by gdzieś tutaj by szła ta A, następnie byłaby B i zaczynamy korektę. Ja w Compoundzie na tej korekcie zamierzam używać po prostu, dopakować tego Compounda pod hossę. Aave, wydaje mi się, że Aave, jeżeli utrzyma się jeszcze troszeczkę, może mieć teraz mały tutaj retest na 77 i jeżeli się utrzyma tutaj, to uważajcie, może mieć tutaj całkiem niezły ruch do góry, gdyż przebiło ten neckline tutaj, zobaczcie, tego takiego kompleks jakby Head and Shoulders, Adam, Eve i tutaj Head and whatever nazwać to, i może tutaj iść. Ale dzisiaj chciałbym pokazać więcej na temat coinów z L1 i w ogóle tego wszystkiego tutaj. Zaczynając od tego, że jesteśmy na dołku tego kanału i być może możemy mieć podbicie na przykład do tej 50, czyli do 10 tam i pół procenta, może nawet do 11%. Wtedy mielibyśmy nasz altcoin season. Zobaczcie, jak Ethereum rosło. 6% Ethereum skoczyło do góry. 6%, 6%. W porównaniu do Bitcoina, zobaczcie, 2%. Ethereum przoduje zwykle, jeśli chodzi o rynek altów. I tutaj mamy jakby taką dolną już konsolidację. Zobaczcie, tylko tak to pyk.
Tutaj dolną konsolidację. Zobaczcie, mamy dywergencję. No i teraz Ethereum do Bitcoina mogłoby pokazać jakąś siłę. Jeżeli ta siła byłaby pokazana, wtedy mielibyśmy nasz tutaj taki alt season. Wydaje mi się, że był to mikro alt season, dobra, mikro, ale i tak ja bym na tym też skorzystał, pewnie też inni. Więc słuchajcie, te coiny tutaj, wrócimy do nich jeszcze, tak szybko. Pokażę jeszcze tutaj Mask, który pokazywałem rano z AI coinów. Wszystkie poszły podobnie jak Bitcoin, więc nic takiego specjalnego. Ocean oraz tutaj, nie wiem, Jar zaczął tracić dziwnie, tak? Widać, że mniejsze monety, które jeszcze nie poszły, zaczęły pompować, tak? Więc teraz zobaczymy sobie, czy kasa znowu wróci tutaj do FET, NMR i innych, które tutaj były. AGIX na przykład, które poszły po 5%. A one to są taki pionierzy, powiedzmy, tego rynku. No może NMR nie, ale FET i AGIX oraz Mask jest dobrze pompowany tutaj oraz Ocean był zbierany przez Whale, jak tu pokazywałem wczoraj. Dobra? Więc idziemy dalej z wiadomościami. Dzisiaj nie będę miał tyle wiadomości. Najważniejsza wiadomość oczywiście. Ripple wygrywa sprawę. I tutaj jest statement oryginalny, że Ripple is not a security. For Ripple, this victory is a win for the entire industry and a step towards regulatory clarity in the US. I to jest wielkopomna chwila. Jeżeli XRP wygrało, to inne monety, na przykład jak Matic, który dzisiaj też będziemy mówić o tym, oraz powiedzmy monety, które były, na przykład Solana była atakowana, Atom chyba też był atakowany wiele razy, tutaj z BNB razem, czy z Binance, jak miał Binance sprawę. I okazuje się, że te coiny mogą przestać jednym trikiem być właśnie security. Jeśli Ripple nie jest security, a Ripple po prostu sprzedawało coiny, można było w nie inwestować, spekulować i w ogóle, to inne, jeżeli będzie to precedens, to inne coiny po prostu będą szalały. I ta kasa właśnie wlewa się w L1. Po L1 prawdopodobnie przyjdzie, po L1 przyjdzie tutaj pora na DeFi. Zobaczcie, Velodrom na Optimism. Od razu zaczęło tutaj wychodzić z tego, ja wczoraj o tym mówiłem, wychodzić z tej konsolidacji. Ja posiadam Velo, tylko nie mylcie tego z Velo, które jest na tym, które jest chińskim coinem, który jest od jakiegoś czasu. Velodrom jest na Optymizmie i na Velodrom można kupować inne też coiny. To jest taki DEX na Optymizmie. Zobaczcie, sam Optymizm też poszedł do góry. I tutaj też chciałbym powiedzieć parę takich rzeczy, że ktoś tam powiedział, że na przykład ja nie inwestuję w Arbitrum i że jest to błąd i w ogóle. To nie źle mnie, po prostu ja mówię o tym na przykład przez ostatnie 3-4 miesiące i osoba, nie wiem, nie słuchająca na przykład przez 3-4 miesiące żadnego odcinka, mówi, że popełniam błąd i albo w ogóle, że to jest duża nadzieja i ten. Znaczy nadzieja nie powiedziała, to ja mówię nadzieję, tak, że to jest, że na przykład czemu nie inwestuję i w ogóle. Słuchajcie, nie inwestuję w coiny, które mają bardzo bardzo dużą inflację w tokenomii. To bardzo proste. Jeżeli Optimism miał airdrop i w tej chwili dużo ludzi posiada Optimism oraz Optimism używany jest jako granty i inne rzeczy do sponsorowania, do jakby wynagradzania deweloperom, którzy chcą kodować na Optimism, tak samo jest na Arbitrum, no to będą zrzucane te paczki często, tak, bo ci programiści będą musieli za coś kupić na przykład jakieś siaty w Lidlu, tak? Na przykład Arbitrum ma bardzo podobnie. Ja i tak już tak nadwyrężyłem swój taki to investment, że inwestuję w Linka, tak, który właśnie idzie na 7 dolarów, jest pięknie. Link też ma bardzo dużą tokenomię i bardzo duże tutaj podaże, więc to już dla mnie jest tylko, że to już dla mnie jest bardzo dużo, tylko że Link jest używany jako główny Oracle w DeFi, więc de facto ktoś, kto będzie chciał mieć jakąkolwiek kontrolę nad tym DeFi, mieć w Oracle jakby w procesie decyzyjnym na Chainlinku, będzie musiał posiadać jak najwięcej tych linków, tak? Ja wiem, to nie jest dobre, bo to jest centralizacja, ale słuchajcie, ja nic z tym nie zrobię, nic tutaj nie zmienię, więc prawdopodobnie on będzie szedł i dla mnie target jest jakby osiągnął w hossie 40 dolarów, to byłoby naprawdę świetnie by było, dobra? Liczę tutaj w niedalekiej przyszłości, żeby osiągnął 14 do 20, to będzie jeszcze pięknie. Jakby to było jeszcze w tym miesiącu, to byłoby to ultra cudownie. To jest takie, powiedzmy, życzeniowe tutaj targety, ale ja to trzymam pod hossę. Jak nie będzie miał tyle, trudno. Moja średnia wejścia to jest tam 5 chyba i pół dolara, tam do 6, bo tam uśredniałem, tak? Jeszcze mam taką też paczkę tam za 4, tam chyba, tam jak on spadł na 4, tam 80 chyba, coś takiego. Więc i tak już jest dużo, ale nie będę inwestował właśnie w te rzeczy, jak Arbitrum, Optimism oraz Matic, chociaż tutaj Matic właśnie teraz, no tak zastanawia mnie, gdyż instaluję kasę w projektach na tych platformach. Pamiętajcie, że projekt, dana platforma będzie dobrze sobie radziła, będzie powiedzmy rozchwytywana, jeżeli będzie życie na jej platformie. To tak jak komputer bez oprogramowania, to tylko po prostu skrzynka, która pożera prąd, nic więcej, można sobie w pasjansa pograć. No w sumie jak nie ma oprogramowania, to nawet i w pasjansa się nie pogra, prawda? Nic z tego, ale jeżeli będą się rozwijały projekty na tym, będzie głośno, to i ten właśnie chain będzie szedł do góry, ale projekty na nim, jak historia pokazuje, będą szły bardziej agresywnie, bo to one będą napędzały tutaj wszystko, prawda? I teraz XRP, wracając tutaj do tego, może dać życie wielu projektom, wielu monetom, wielu wszystkim, wielu wszystkim. Także ma to też podwaliny pod właśnie Bitcoina ETF, który już prawdopodobnie potem, jak Ripple jest uznany za nie security, będzie miało szansę powodzenia prawdziwe. I my tutaj mówimy o tym i ludzie, którzy są spoza tego przemysłu krypto, niestety stracą swoją życiową szansę. To jest tak jak złoto, które odpaliło, jak był odpalony ETF na złocie, zobaczcie, tutaj.
Weźmy sobie w miesięcznym, spójrzcie. Tutaj mniej więcej był, zaraz 2001, o tutaj. Tutaj mniej więcej, chyba w 70 którymś tam roku, tak? Był odpalony ETF na złocie, co wytransferowało to złoto, nie pamiętam który, dobra, także nie łapcie mnie tutaj za słówko w komentarzach, już nie pamiętam w którym wykresie, gdzieś w tych miejscach, gdzieś było tutaj właśnie odpalenie ETF-a i potem mam, złoto poleciało, zobaczcie, tutaj raz i tutaj zobaczcie, drugi raz bardzo pięknie, ok? Więc nie pamiętam właśnie, który to był, który z 300 na 1700 czy z 70 na, no tutaj poleciało 10x, a tutaj poleciało powiedzmy 5 tam, no 6x, tak? I tutaj, także i tak bardzo dużo. I to może dać niezły transfer na Bitcoinie, dlatego że pomyślcie sobie, jeżeli mamy S&P 500, zobaczcie, jeżeli mamy S&P 500 i S&P, zobaczcie, jaki eksponencyjny tutaj wzrost jest, to jest miesięczniówka, ile pieniędzy musiałoby być jeszcze wrzucone, żeby S&P osiągnęło 8000? No nie wiem, dodatkowe pewnie z 20 trylionów dolarów, tak? Czyli tam bilionów dolarów. A ile miałoby być wrzucone w Bitcoina, żeby ten przyniósł na przykład zysk 10x? Tak strzelam, ok? No dobra, 5x, dobra? No nawet tutaj powiedzmy porównajmy 2x. Praktycznie tylko kropkę. Ktoś by splunął. Larry Fink by musiał splunąć rano, jak pije kawę i to już by było 2x dla Bitcoina. Więc pomyślcie sobie, co te instytucje, których klienci będą musieli, których klienci będą chcieli wchodzić w Bitcoina, co one będą musiały robić? I to mówię o każdej instytucji, każdy fundusz emerytalny, jakiś tam finansowy, jakiś cokolwiek. Jeżeli nie będzie miał Bitcoina, nikt tam nie będzie się ubierał. Nikt tam nie będzie. Nawet dzisiaj znajomy dzwonił, właśnie ten lekarz, o którym kiedyś opowiadałem, i się pytał, bo będzie miał rozmowę ze swoim tym, słuchajcie tego, będzie miał rozmowę ze swoim tam pension investment, coś tam advisorem, tak? I mówi, no bo chcę się dopytać, bo on jest stratny, od pół roku on ma stratę na swoich tam emeryturach, tak? Ja mówię, zaraz mówię, to nawet ten twój fundusz nie ma S&P, nawet nie, tylko on mówi, no nie mam i tam już zaczął wymieniać jakiś Zurich, coś tam, jakieś akcje. Czyli zobaczcie, jest jakiś investment, zamiast zaczepić to na S&P, ok, które idzie do góry, to oni tutaj kombinują z jakimiś akcjami, które widać, że są tylko dawcami kapitału. To pomyślcie sobie teraz, ja mu poradziłem na przykład, poradziłem, złe słowo, powiedziałem mu, zadałem mu trzy pytania, powiedziałem mu trzy pytania, żeby zadał temu swojemu brokerowi, temu przedstawicielowi, żeby on mu odpowiedział, tak? Jedno z nich było właśnie, czy może się przerzucić na SP500 i czy będą mieli Bitcoina, tak? Bitcoina ETF, czy będą w ogóle korzystać z tego typu pojazdu, pośrednio przez BlackRock i w ogóle, tak? I on tutaj mówi, Bo to wiecie, wtedy wszyscy będą korzystać z różnego typu ETF-ów, tylko po prostu, żeby się zapytał, czy patrzą w tą stronę, bo jak będą się patrzeć, ja akurat nie wspieram BlackRock, ale jeżeli inni będą mieć, nawet Cathie Wood takie coś daje, tak, to wtedy będzie można się przesiadać. Także nie zrozumcie mnie źle, nie wspieram tutaj, tak jak mówiłem, BlackRocka i ten, absolutnie, absolutnie. I wtedy będziemy wiedzieć coś na przykład więcej, tak? Czyli tak jak mówię, nie że tam mu doradziłem, tylko po prostu mówiłem, żeby spisał pytania takie, żeby się zapytał tego brokera, co to tak wygląda. I zobaczcie sobie, jeżeli ten broker nie będzie miał takich rzeczy, a ludzie zobaczą, że Bitcoin idzie, wtedy w wiadomościach Bitcoin będzie wszędzie, to co się stanie? Zobaczycie, ludzie będą opuszczać takie terminale i będą szli tam, gdzie będzie można zainwestować za pośrednictwem banku na przykład, albo jakiegoś funduszu, albo czegokolwiek w Bitcoina. Tak duże właśnie coś się zbliża. Ogromne, mega ogromne. Tryliony dolarów tam czekają. Tryliony dolarów, dobra? Weźmy sobie, idziemy dalej. Dobra, to jest ogromny, ogromny sukces, ogromny sukces. Jesteśmy gotowi po prostu. I tutaj wchodzi jeszcze Polygon ze swoim Polygon 2.0, który tutaj mówi, że po prostu będzie Matic będzie zmieniany na Polygon. I tutaj mi się nasuwa od razu nasuwa mi się taka tutaj porównanie do Neo. Neo kiedyś miało swoją nazwę Antshares. No i tak nie bardzo każdy tam coś robił, a potem zmieniło swój rebrand, to było w 2017 roku, na właśnie Neo i poleciało tam, nie wiem, z dolara czy tam z 50 centów na chyba na 160 dolarów czy 130 dolarów, to był po prostu fenomen. Oczywiście nie wiem, czy Matic takie coś będzie robił, ale Matic zaczyna się rozwijać. I teraz zobaczcie tutaj, tu są właśnie, że Matic będzie miał adopcję, tutaj będzie upgrade token to POL 1 do 1, czyli za Matica dostaniecie POL, tak? I to ma być związane właśnie z tą platformą Matic Polygon 2.0, znaczy z Polygon 2.0, gdzie będą tam zmiany, że będzie tutaj łatwiej tu stakeować i w ogóle inne rzeczy, będzie bezpieczniej i takie tam. I tutaj zobaczcie, oni opisują, że Bitcoin, BTC, mimo że jest bardzo ważną monetą, nie jest tutaj produktywny. Jego hodlerzy nie mogą partycypować, jakby decydować w tym protokole i być wynagradzani za to. Tutaj bym polemizował, ponieważ jak już wchodzi Lightning Network, to będzie można dużo tutaj rzeczy zrobić, jak jest coraz bardziej popularny. No ale dobra, idźmy tym tokiem. Ethereum jest bardzo produktywny, ponieważ wiecie, są walidatorzy i jest dużego, dużego rodzaju różnego typu fees, rewards i takie tam. I teraz patrzcie, to się zbliża tutaj. To może być bardzo dla Matica, dlatego myślę, że przełożyłbym na przykład Atom na Matica. Jeżeli Atom nie wyskoczy z jakąś użytecznością Atomu jako tokenu, bo wiemy, że na przykład na Atomie, powiedzmy wtedy Luna co powstała, to Atom nie miał z tego zysku. Luna miała ogromny zysk, bo była paliwem w swoim ekosystemie, ale Atom nie. Nie bardzo, tak? Nie bardzo. Więc jeżeli te wszystkie projekty, które tam powstają na Atomie, jakby nie używają atomu jako gazu, tylko mają swoje tam, swoje mają tylko powiedzmy tutaj gazy, a korzystają z tej technologii właśnie atomowej, to zobaczcie sobie, Atom traci. Czekam na wiadomość, bo jest tego, tak myślę, żeby właśnie jak będę zmieniał portfolio, żeby po prostu Atoma trzymać już tylko bardzo mało, ale jeżeli będzie na przykład jakaś zmiana ekonomii, to Atom też może polecieć. I idziemy tutaj do Matika, wracamy. Spójrzcie na to. POL będzie trzecią generacją natywnego tokenu, będzie bardzo produktywny. Hodlerzy będą mogli być walidatorami, czyli kontrolować, wiecie, sieć i otrzymywać nagrody. Z dwoma tutaj bardzo ważnymi usprawnieniami. Walidatorzy będą mogli walidować różne multi-chains, to jest ważne, i chain can offer multi-roles, okay, to validators, czyli role, które będą różne. Na przykład pomyślcie sobie, że walidator będzie mógł Wam dawać bezpieczeństwo, że powiedzmy chronić wasz wallet na Matiku, czyli powiedzmy, że będę miał rug pulla, tego drainera na wallecie, czyli wejdę, kliknę w jakiś tam, nie wiem, airdrop, coś tam, podłączę monetę i będzie bot od razu ściągnie mi całą kasę i mam po zawodach, tak, jeżeli będzie to gdzieś tam na Matiku. Będę mógł takiego walidatora na przykład wykupić usługę, ok, która będzie mnie chroniła przed tym, czyli jeżeli on wykryje, że powiedzmy łączę się przez niego i wykryje nagły ruch u mnie na wallecie, że po prostu wszystkie, wiecie, wszystkie monety, to będzie mógł zablokować te rzeczy, bo będę miał tylko z nim na przykład podpisaną umowę, takie usługi będą, zobaczcie. I tym samym ja będę mu płacił dodatkowo, nie wiem, w Matiku, znaczy w tym, w Pol, czy tam w czymkolwiek, i on będzie na przykład mnie chronił. To może być na każdym chainie, na Ethereum na przykład walidatorzy tak samo prawdopodobnie, więc to będzie bardzo ważne. Ale słuchajcie tego. To jest bardzo ważne dla Matika, dlatego uważam, że Matic może wylecieć w kosmos tutaj. Więcej powiem tak, liczyłem, że Matic będzie miał X5, powiedzmy, tam pamiętacie, jak mówiłem X5, może do tam chyba X7, coś takiego. W tej chwili mogę to zmienić na jeszcze X2, czyli Matic może mieć X10 do X powiedzmy 15. Tak wiem, byłaby to bardzo ogromna kapitalizacja, ale słuchajcie tego. Walidatorzy mogą walidować różne chainy. Jeżeli Matic, który jest ramieniem zbrojnym Ethereum i tutaj wiecie, dużo, dużo ma do gadania, to pomyślcie sobie, jak Matic wejdzie w rolę instytucji i instytucje będą mogły dostawać yield nagrody za takie właśnie usługi. Więc jak myślicie, pewien projekt, który jest już od bardzo dawna z nami, nie ma tam jakichś, nie wiem, skamów, coś tam, ma infrastrukturę rozbudowaną i jest porównywalny, powiedzmy w cudzysłowie, do Ethereum, ponieważ obsługuje podobne rzeczy, tak, i ma swoje tam deksy, swoje inne sprawy. I pomyślcie sobie teraz, Matic, okay, byłby skupowany przez inwestorów, inwestycje, instytucje, żeby właśnie one mogły zarabiać yield dla swoich klientów, walidować i dostawać jeszcze różne role.
Co się stanie, jak kapitał, powiedzmy, nie wiem, 0,01% z tych trylionów, co czekają, wpadnie w Matika? Matic wpadnie wtedy w szał. Dlatego osoby, które tutaj trzymały Matika i tak patrzyły, gdzie są te newsy, teraz zostały tutaj wynagrodzone. Także no, nieźle, nieźle, nieźle. Ale wracamy do Coinbase. Coinbase uderzyło w górę 24%, jak XRP wygrało pozew. Dlaczego? Dlatego, że Coinbase ma ogromne szanse wygrać swój pozew. Zostało tego tutaj no, zostało wzięte tutaj na radar i tym samym, jeżeli inne coiny nie będą securities, Coinbase automatycznie będzie miało może, nie wiem, jakiś tam reprymidę, coś tam będzie musiało parolka komuś strzelić, bo tam chyba jeszcze nie tylko związane <coughs> z securities tam są problemy, ale to już będzie mniejszość, to już będzie mniejszość. I tym samym Coinbase od razu, zobaczcie, tutaj wraca na ring, dobra? Co robi Coinbase? Coinbase relistuje XRP, co będzie znowu płynnością na XRP. XRP po prostu będzie tutaj leciało, zobaczcie, już 64%. Ja myślałem, że po prostu XRP tylko wybuchnie i tutaj był taki procent składowy. Nie sprzedałem oczywiście moich XRP-ków, mam tam ich tylko parę tysięcy, więc nie za dużo, ale już teraz <laughs> jak mamy 50 na tutaj powiedzmy 80 centów, to już bardzo ładny, bardzo ładny wzrost. Myślę, że nie będzie to tak utrzymane i że w tej chwili, no wątpię, żebyśmy tak tutaj lecieli, to jest taka tylko pompa. Zobaczmy, jak to wygląda pod względem energetycznym na dniówce. Już jest pusto i tygodniówka już jest wypalona. Miesięczniówka za to bardzo ładnie się ładuje, więc uważam, że raczej będzie to coś takiego. Jak ktoś ma swój dywan, nie wiem, warto pomyśleć, żeby chociaż, nie wiem, jak ktoś brał tutaj, żeby wyciągnąć wkład, a resztę, żeby jechało, coś takiego, ma za darmożkę. Nie wiem, takie tutaj, ja przynajmniej tak tutaj zaraz ocyganię część swojego. Także bardzo dobrze tutaj to wygląda. I ostatnia wiadomość, przebojowa wiadomość, zanim to jednak pokażę, to chciałbym tutaj pokazać na KuCoinie, dobra, na KuCoinie, ale tutaj będą nasze metaversowe coiny i nasz indykator metaversowy, czyli Metaverse Index, gdzie on jest tutaj? Gdzie on jest tutaj, nasz Metaverse Index? Coś tutaj widzę, że nie ma naszego Metaverse. Metaverse jest tutaj, to jest o ten. Metaverse Index zaczyna startować, zobaczcie. Metaverse Index zaczyna tutaj startować. I tutaj trzeba przedłużyć to wszystko, ale zobaczcie, zaczyna startować. Teraz tak. Nie obserwowałem tego dawno. Zobaczmy na dywergencję. Dywergencja już się pojawiła, więc Metaverse Index zaczyna u nas startować. Jak przebije tutaj ten poziom, powiedzmy 66, można uznać, że wracamy na Metaverse Season. Dobra? I teraz dlaczego? Mówiłem o tym już wiele razy. Kiedyś nagrałem taki odcinek o NFT Masterclass oraz to, Co miałem nagrać jeszcze o metaversach, ale to jeszcze nie zostało tutaj to powiedziane, więc zaraz to powiem. I to, co tam też mówiłem, że o Go to NFT na przykład oraz tym, jak widzę mapę w ogóle metaversów. Spróbuję podlinkować to na końcu odcinka, to będziecie mogli sobie to obejrzeć, dobra? Dobra, i idziemy z ostatnim newsem. Patrzcie, Google Play mówi, że zmienia swoją polisę do Tokenize Digital Assets, pozwalając NFT-kom i appsom tutaj w grach, czyli robi nam się rynek, w którym właśnie wracają Play to Earn i metaversy i to będzie nowa epoka w Google Play. Ci ludzie po prostu będą tworzyć na Google różne rzeczy. Google musiało wyjść z tą inicjatywą. Mówiłem, że będą musieli wyjść z inicjatywami. Będą musieli. Po prostu nie ma bata. Ciekaw jestem, kiedy Apple wyjdzie z takim czymś i na przykład doda to do Fortnite'ów, do różnych rzeczy, które są na... Znaczy w sumie nie, była też wojna, to nie ma. Ale wiecie, duże gry, które można ściągnąć na przykład z tam, nie wiem, App Store'u czy gdzieś tam i one będą miały NFT-ki. I wtedy zacznie się NFT-kowa wojna. Pamiętajcie, normalne granie powoduje to, że nie mamy swoich asetów. Jeżeli ja gram sobie powiedzmy w Need for Speed, okay, albo w God of War i znajdę jakiś dobry topór, to dzięki NFT technologii, dzięki Web 3.0 ja mam ten topór. Ja go mam. On będzie u mnie zapisany i będę mógł go sprzedać powiedzmy na OpenSea, powiedzmy. I pomyślcie sobie, zaczynacie grę i jesteście w stanie kupić coś za dodatkowe $50 albo $100, dobra? Broń, która jest powiedzmy, nie wiem, broń, która jest powiedzmy dostępna w końcówce gry. W końcówce gry. Nie używacie kodów, tak, bo tam bany można stawać i w ogóle są na PlayStation, no jak nie zmodyfikujecie konsoli, nie wiem, czy piątka się modyfikuje, czy nie, już nie sprawdzałem, no to mało szans, tak? I możecie coś takiego robić. Pomyślcie, ile ludzi z tego skorzysta, ile ludzi z tego korzysta, tak? To będzie czad. I tutaj właśnie wychodzi Google z tym tutaj, z tymi rzeczami. Pamiętajcie, Web 3.0 dopiero nadchodzą. Genso Kinshi, zobaczcie, Genso Kinshi, zobaczcie. Genso MV, gdzie to jest MV? MV, zobaczcie, MV jest za 5 tutaj centów. Patrzyłem tam u nich ostatnio, dzieje się normalnie, nie, że tam uciekają czy coś takiego. I zobaczcie, jest tutaj 5, zobaczcie, jak stracili z 14 centów tutaj za ten, na zero prawie, tak? Znaczy na 5 centów zeszli. Są za nic dostępni w tej chwili. I oni mają już gotowy system, gotowe wszystko. Gra, która już jest dawno na rynku, oni dobudowali tego blockchain i zobaczcie teraz, jakie paliwo tutaj się zbiera. Nikt o nich nie mówi, ale wkrótce, gdy na radar wejdzie, hej, które gry są tokenizowane? Oh my god, oh my god, oh my god. Dlatego mówiłem, że od bardziej będą to gry, które już istnieją na rynku, a mają blockchain, ponieważ ci programiści mogą skupić się tylko na blockchainie, dobra, tylko na blockchainie, a nie budować blockchain i engine, to ten model będzie raczej do wzięcia, po prostu do wzięcia. Ten model będzie po prostu produkował najwięcej właśnie różnego typu tutaj rzeczy. Więc tak to wygląda. To tyle w tym trzy najważniejsze newsy właśnie XRP, cały wpływ na rynek, Coinbase, czyli zagrożenie mija powiedzmy z giełd oraz właśnie Google, które otwiera metaversową tutaj puszkę. Oczywiście nie od razu, spokojnie, ten sezon musi nadejść, ale jak nadejdzie, to będzie mega czad. Także na razie, trzymajcie się, dzisiaj mega pozytywnych newsów i tylko o krypto, dobra? I to tyle. Cześć, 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 cześć.